Lista zakupów zrobiona. Torba jest zebrana. <laughs> Jedziemy na zakupy. Jutro robimy rosół. Niedziela. Mamy makaron do rosołu. Musimy kupić marchewkę. Kurę kupiliśmy wczoraj. Jest w zamrażarce. Ale pokażę wam później, może taka malutka jest, taka fajna. No to musimy kupić marchewkę. Pietruszki chyba nie ma. Przynajmniej nie widziałem. Selera zamiast pietruszki też chyba nie ma. No nic, damy jakoś radę. Ja siadam na ścigacza <laughs> i jedziemy na zakupy. <laughs> Patrzcie, jak tam ładnie. W ogóle to wszędzie jest ładnie. Czy tu, czy tam. Mateusza nie ma. Czekajcie, przejadę tylko ten odcinek, bo tu straszna droga, zobaczcie zresztą sami. Nie jest łatwo jedną ręką kierować. O, Jesus. Jedną ręką kierować, a drugą jeszcze nagrywać. No ale nic. Jadę, jedzie Mateusz tam z tyłu. Jest i on. <laughs> Dobra. O, tu kaczuszki, tu panie sobie siedzą, zobaczcie. Panie, kaczuszki sobie siedzą. I sobie jedziemy. Jedziemy, jedziemy. Kupujemy papryczkę, pomidorki, marcheweczkę, cebulkę, czosnek, jutro rosół. Będziesz jadł?
Będę. <laughs> Ja już się nie mogę, stęskniłem się już bardzo za kurczakiem i za mięsem, wiesz? Już się nie mogę.
No pokażę później na filmie tę wielkość tego kurczaka.
<laughs> Już się nie mogę doczekać właśnie tego kurczaka.
No teraz robimy takie mini zakupy. Nie ma pietruszki, jak widzicie. Chociaż może gdzieś na innym stoisku byśmy mogli znaleźć. Nie wiem, pójdziemy jeszcze po drugiej stronie. Dobra, kupiłem mango za 300 i za 700, czyli za 1000 szylingów. Dwie takie sztuki, jedna mniejsza, druga większa. Ale tutaj na tym stoisku też są ziemniaczki za 1200, czyli znalazłem już tańsze ziemniaki, bo zawsze płaciliśmy 2000. Po tamtej stronie, miałem powiedzieć wyspy, po tamtej stronie, no jak to się nazywa, wioski. Czyli znalazłem ziemniaki za 1200, a nie za 2000. Tu są pomidorki za 1000, a nie za 1500, tak jak tam. Mango to wam nie powiem, czy jest tanie, czy drogie, bo kurczę, nie pamiętam ceny mango tam, po tamtej stronie, ale sobie sprawdzę i będę miał porównanie. Także tutaj jeździmy po marchewkę, choć nie wiem, czy jest tania, bo 3000 za kilo to jest dość sporo. Za 6 sztuk cebuli zapłaciłem 2000, to też dość sporo. I co tam jeszcze kupiłem? Czosnek 200, o, to sobie muszę zapisać. Czosnek 200, jeden, taki malutki, ja wam za chwilę pokażę, jaki czosnek.
A może później wam pokażę. No, nie wiem, gdzie on leży. No i takie papryczki jeszcze kupiłem. Dostałem jedną gratis. Ona też za 200. Papryczka za 200. Taka rybka 7000, taka ta większa. Wiecie? No. O, jajeczka ma.
No, I have a bag, I have a bag. Yes, I have a bag.
Ile za jajka?
400 wytargowałem.
No to nie najgorzej.
Nie najgorzej. And one gift, yes? Okay, one gift. One gift. <laughs> Okay.
<laughs>
Okay, I go. Co?
Czy jest zadowolony z zakupu?
No jestem zadowolony, bo trochę tam trochę giftów nabrałem, tylko brzydkie pieniądze takie brudne bardzo mi wydał.
No ty masz fajną tą metodę na te gifty.
Jaką? Czemu?
No to sobie wezmę, tam to sobie wezmę.
<laughs> No, normalnie po prostu.
A tak byś wziął jedną, to byś 200 zapłacił.
<laughs> Na jajkach mi spuścił, limonkę dał mi za darmo.
Limonkę. Ale już znam dużo cen. Ziemniaki 1200 zamiast dwóch.
1200?
Tu.
Aha, a tak to 2000? No ale za to, za karota nam trochę drogo policzył, 3000.
No to już 3000, no to poszukamy jeszcze, bo to wiesz, to jest pierwszy zakup karota, nie?
No. No.
Marchewki.
Pa, pa.
O, pocięli.
Wyścigi, wyścigi.
Pierwszy nasz zakup marchewki do rosołu.
No.
Kurę wam pokażemy, jak wrócimy.
Dobra.
Tak?
No.
Kurę pokażemy, jak wrócimy.
Kura tu chodzi jeszcze. Kura jeszcze tutaj chodzi. Po tym. Kura jeszcze tu chodzi.
A kura jeszcze chodzi. A pokazałem też rybę za 7000, jaką można kupić, to może sobie kiedyś kupimy. Tylko że taką rybą to się rodzina jedna nie naje.
No, ta ryba jest fajna. Nie, no tak, ja z Dorotą na pół, no chociaż to po rybie by trzeba było w sumie.
No.
No. Dobra, co mamy wszystko? A jeszcze miałem gdzieś tam śmietanę czy coś kupić, ale to już nie, nigdzie, nie.
Tak. No to a gdzie to się kupuje? <laughs> Dobra.
Idzie.
Trzymajcie się. Właśnie nas znowu zatrzymała policja, znaczy Mateusza po raz pierwszy, nie po raz drugi, tylko tym razem nic nie można było podcwaniakować, bo nie mieliśmy hełmów, kasków, nie? No i co? No i zapłaciliśmy, no. Zapłaciliśmy. Niestety.
17 zł, no co zrobić, no 17 zł.
<laughs> 17 zł. To nas teraz śmieszy, ale to jest wkurzające. No powiem wam, że to jest wkurzające, bo tak. No nie, no w sumie nie jest wkurzające, bo teraz zajebaliśmy my. No teraz tak naprawdę to byśmy dostali mandat w Polsce, no to teraz nie.
Ej, a ja tyle giftów dostałem, tam tu się targuję o jajka, tu się targuję o jakąś cebulę.
<laughs> No.
A za chwilę jedziemy bez kasków, 100 metrów drogą, łapie nas policja, no i pokuta, pokuta.
I pokuta, no. Mateusz jeszcze, bo my udajemy tam, że nie umiemy angielskiego. Mówię no English, no, poor, poor, no English. I Mateusz udaje i tam mu gość na kartce pisze, że pójdzie do sędzia będzie. Sędzia w poniedziałek, $40 od głowy za brak kasku. Kara. I Mateusz tłumaczy, co to jest kara i tam mu wyszła pokuta.
Czekaj, bo tyłu siatka, ale jest...
Gdzie ty chcesz jechać?
No mieliśmy jeszcze kupić tam coś, ale nie wiem, czy nas teraz stać, bo żeśmy musieli mandat zapłacić. <laughs> Chyba musimy dzisiaj sobie odpuścić zakupy i po prostu wyjdzie na zero. Wiesz, o co chodzi? Jak teraz czegoś nie zjemy, będziemy głodni przez jedną noc, to nic się nie stanie, wiesz, o co chodzi?
No, no.
To będzie jak na zero. O, jeszcze nasza sąsiadka.
O, jeszcze sąsiadka jedzie.
<laughs> Hello!
<laughs> Też kameruje.
Ale jaja, ale jaja.
Wszyscy na wesoło, ja jak berety. Dobra, jedziemy? Nie jedziesz na zakupy?
No, ale gdzie? Nie, już nie jadę. Już ciebie chciałem.
Dobra, to jedziemy. No i powiem wam, że taka historia. Na pewno wam jeszcze opowiem w którejś części o policji, jak to tam tutaj wygląda wszystko. Bo teraz to jest śmieszne, my się z tego śmiejemy, no bo zawaliliśmy, co dużo mówić. Po prostu nasza wina, nie mieliśmy kasków, tak? Ale to już łapią, jak masz wszystko w porządku, to też cię mogą złapać, wiesz? To jest najgorsze, że mogą cię złapać i powiedzieć, że masz na przykład muchę na oponie, albo że masz brudne koło, albo coś, albo sroś. No nic, zakupy mamy, jutro będzie rosół. Na pocieszenie ci powiem, jutro będzie rosół.
<laughs>
Zaraz wam pokażemy kurę. Nie jest łatwo, nie jest łatwo. Mogło być lepiej, ale jest jak jest. Zawsze mogliśmy wybrać Hawaje. Jakby nas było stać, a że nas nie stać, no to musimy z takimi rzeczami się zmagać. Ale policjanci, wam powiem, byli bardzo czujni, ponieważ wzięli nas do takiego pokoiku, chyba już są przeczuleni, bo przyjechał Murungu i nagrywa po prostu to, co się dzieje. Nagrywa te wszystkie ich prośby o załatwienie sprawy inaczej. <laughs> Znaczy oni tak proszą, że to wygląda, jakbyś ty prosił. No ale nieważne. No i co? No i po prostu teraz są czujni o tyle więcej, że sprawdzają, czy nie nagrywasz telefonu, każą telefon pokazać, czy się nic nie nagrywa i dopiero wtedy zaczyna się licytacja. Zaczęło się od 40 dolarów, skończyło się na 5 dolarów kary. Kara za brak kasku. No dobra, przyjmuję na klatę. Moja wina. Pokuta odbyta. Jambo, jambo.
Jambo.
Pokuta odbyta. Biały Masaj zapłacił. Co nie, panie Mateuszu?
Co tam?
<laughs> Co jest taki zadowolony?
<laughs> A bo to są takie gamonie, że...
<laughs> No wiesz, gamonie, ale skuteczni.
Ale z nas też gamonie, bo mówiłeś właśnie, że nie jedziemy, bo nie mamy kasków. Ja mówię, nie, tu nie będą stali.
No.
A tu posterunek policji jeszcze jest przecież po drodze. Jasny.
<laughs> I to właśnie przy posterunku, yeah. No ale nic, to trzeba się nauczyć, żeby na drugi raz umieć, nie?
Masakra. Masakra. No ale nic, dobra, jedziemy. Jedziemy.
Na razie. Ok, pokażę wam jeszcze tą kurę, sławną kurę, która jutro będzie na obiadek. O, tak wygląda. To jest moja ręka, czyli wielkości mojej ręki kurka. Co możecie wyobrazić, jak ogromny to jest zdobytek. Co tam? Jajeczka dzisiaj na obiadek?
Sadzone, tak, sadzone z ziemniakami.
O, pomidorki.
Teraz trochę drogie wyszły, ale co zrobić?
Patrz, żal mu było złotówki na jajko.
Ale na mandat nie.
Ale mandat już 17 zł, to się cieszę. Zaczęło się od 40 dolarów. Zaczęło się od 40 dolarów, a skończyło się na 10 tysiącach.